Ja rzeczywiście chciałam dzisiaj powiedzieć parę zdań, tak uzgodniliśmy, na temat małopłytkowości immunologicznej, choroby Werlhofa. Przy czym nie o leczeniu, ale o diagnostyce, z takiego punktu widzenia poradnianego, praktycznego, co nam sprawia trudności i co czasem bywa zaskoczeniem, nierzadko po, po wielu latach prowadzenia pacjenta. Jeżeli chodzi o małopłytkowość immunologiczną, nadal opieramy się na wytycznych, które powstały w dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące jedenastym roku. To były wytyczne, ta, ten pierwszy tytuł międzynarodowe i drugi wytyczne A S H U. Na ich bazie powstały polskie wytyczne, pierwsze i jedyne jak do tej pory, opracowane przez Grupę do Spraw Hemostazy P T H I T, które okaz-, ukazały się również w dwa tysiące dziesiątym roku. Mimo że minęło już siedem lat, nie ma jak na razie ani na tyle przełomowych nowości, przynajmniej w porównaniu do tych, które były wtedy, i nie powstały jeszcze kolejne wersje, ale pewnie jest to kwestią czasu, chociażby z uwagi na coraz więcej danych, które mamy na temat analogów receptora trombopoetyny. Kilka takich zdań wstępu, Państwo wybaczcie, ale tak pomyślałam, że takich kilka punktów chciałam podkreślić, które właśnie były wtedy przełomem i wtedy z tymi wytycznymi zostały wprowadzone do praktyki. Po pierwsze nazwa. Może to nie jest takie istotne, ale jednak warto zauważyć, że zniknęło słowo samoistna, że zniknęło słowo plamica, dlatego że nie zawsze małopłytkowość wiąże się, wręcz przeciwnie, często nie wiąże się ze skazą skórną, czyli z tą typową plamicą. I obecna aktualna nazwa to jest pierwotna małopłytkowość immunologiczna, nią się posługujemy w odróżnieniu od wtórnej małopłytkowości immunologicznej, o tym też powiem jeszcze później. I ten immunologiczny zamiast idiopatyczny, ten przymiotnik jest na pewno lepiej oddający mechanizm tej choroby. Na pewno troszkę polepszono definicję, ponieważ wprowadzono do niej jakąś konkretną wartość. Tym konkretem jest właśnie sto tysięcy płytek, poniżej którego małopłytkowość w ogóle możemy rozpoznać immunologiczną. Natomiast nadal jest to definicja, która nam daje niewielkie pole manewru, to znaczy nadal jest to definicja z wykluczenia i nie jesteśmy w stanie tak naprawdę przez często wieloletni proces prowadzenia pacjenta do końca być pewnym, czy jest to ta małopłytkowość i być czujnym pod kątem różnicowania z innymi rodzajami. O tym właściwie będzie dzisiaj moja prezentacja. Tym największym przełomem, który skłonił do wydania wszystkich wytycznych i do zrewidowania naszej wiedzy o tej chorobie oraz stał się podstawą do uzasadnienia skuteczności analogów receptora trombopoetyny, był właśnie ten przełom związany z patogenezą I T P. Okazało się, że nie tylko mechanizm obwodowy wchodzi tutaj w grę, ale również mechanizm centralny, czyli upośledzenie funkcji megakariocytów, które poprzez nieefektywną trombopoezę dają się podstymulować jeszcze właśnie za pomocą farmakologicznych środków do tego, żeby produkcję płytek zwiększyć, pomimo że do tej pory myśleliśmy, że to nie, nie będzie działało z uwagi właśnie na obwodowe niszczenie płytek.
I te konkrety, które mamy odnośnie rozpoznania małopłytkowości, to, to jest ich bardzo niewiele. Czyli mamy po pierwsze izolowaną małopłytkowość, izolowaną o tyle, że może jej ewentualnie towarzyszyć tylko niedokrwistość z niedoboru żelaza wtórna właśnie do krwawień, jeżeli pacjent ma krwawienia. Poza tym zaburzeń w liniach komórkowych innych nie może być. I wiemy, że w rozmazie krwi obwodowej mogą, ale też niestety nie muszą pojawiać się płytki duże, rzadziej, dużo rzadziej olbrzymie, ale są te płytki większe niż normalnie obserwujemy w rozmazie. I te złe wiadomości są takie, że musimy wykluczyć cały szereg rzeczy, które mogą nam właśnie maskować małopłytkowość immunologiczną. Niektóre z nich są proste, niektóre z nich są trudne. Ja do tego slajdu jeszcze będę wracać, nie będę go czytać w tej chwili. Natomiast po to, żeby mniej więcej z grubsza na pierwszym etapie, wstępnie poznając pacjenta i, i widząc problem, podejrzewając I T P, dokonać sensownej takiej wstępnej diagnostyki różnicowej, która bardzo często okazuje się ostateczną diagnostyką i nam wystarcza do, do postawienia rozpoznania. Potrzebujemy oczywiście pełnej morfologii z rozmazem liczbą retikulocytów. Potrzebujemy wykluczenia małopłytkowości rzekomej, czyli pobrania morfologii na alternatywny antykoagulant. Ja też zwracam od razu uwagę, że mamy od jakiegoś czasu u nas w poradni siarczan magnezu. Próbówki z siarczanem magnezu, ich nazwa to jest Tromboexact, są dostępne u wszystkich pań pielęgniarek, które wykluczają również małopłytkowość rzekomą zależną od cytrynianu, bo odkąd kilka takich przypadków nam się zdarzyło w poradni, że małopłytkowość rzekoma dotyczyła również cytrynianu, musieliśmy sięgnąć po coś więcej, a podobno na siarczan magnezu te płytki nie są w stanie zareagować agregacją nigdy, więc jest to jakaś ostateczna już forma wykluczenia właśnie tego, tej pseudotrombocytopenii. Bardzo dobrze jest już na samym wstępie porównać sobie liczbę płytek oznaczoną metodą optyczną i ale musimy też dopytać, czy nie ma wywiadu, czy nie ma krwawień w przeszłości i czy nie ma krwawień przy dobrej liczbie płytek, przy hemostatycznej liczbie płytek, czyli po, powiedzmy powyżej pięćdziesięciu tysięcy, jeżeli pacjent ma krwawienia, to jest to dla nas sygnał alarmowy, czy to na pewno jest małopłytkowość immunologiczna. Pytamy też o krwawienia i o małopłytkowość w rodzinie. To jest też bardzo cenna informacja. No oraz oczywiście o wszelkie objawy, które mogą nam sugerować jakieś choroby stanowiące podłoże małopłytkowości immunologicznej, tej wtórnej, ewentualnie powodujące małopłytkowość same w sobie, tak jak na przykład choroby wątroby.
W badaniu fizykalnym to oczywiście zwracamy uwagę na cechy skazy krwotocznej. Staramy się też, żeby pacjent miał wykonane U S G brzucha, zwracamy uwagę na organomegalię i w badaniu i właśnie w U S G brzucha. Grupa krwi, podstawowe badania biochemiczne i badania wirusologiczne, te podstawowe, ponieważ zawsze, tak jak tutaj na tym slajdzie w tych pierwszych trzech wersach ujęłam, jest to jedna z najistotniejszych rzeczy i teraz niezależnie od czynników ryzyka zawsze u pacjenta powinniśmy zrobić test anty-H I V i anty-H C V. I teraz idąc dalej, to, co chciałam Państwu pokazać i przedstawić, postanowiłam tak rozwinąć w tych punktach, czyli małopłytkowość wrodzona. Jest to rzeczywiście problem duży, ponieważ po pierwsze ona istnieje. Ta małopłytkowość wrodzona rzeczywiście jest i to jest pięć procent wszystkich przypadków małopłytkowości, więc dużo. Czyli pomyłki diagnostyczne muszą się zdarzać, chociażby z, z, jak wynika z samej statystyki. Kiedy powinniśmy o niej myśleć i kiedy możemy ją podejrzewać, a nawet mieć pewność, że to jest to. Zbierając wywiad, pytamy się, od kiedy jest małopłytkowość. Bardzo często jest tak, że pacjent ewidentnie przedstawia wyniki morfologii, gdzie te płytki były dobre, ale bywa tak, że nam tylko mówi, że one były dobre. Potem, jeżeli poprosimy o dostarczenie, o wyciągnięcie na przykład z P O Z-u badań, okazuje się, że one nigdy dobre nie były, tylko po prostu pacjentowi o tym nie powiedziano. Także tutaj taki dokładny wywiad poparty dokumentacją dotyczący tego, czy ta małopłytkowość aby na pewno nie jest, nie idzie aż z dzieciństwa. Przy czym oczywiście również może tak być, że małopłytkowość immunologiczna została, dotknęła pacjenta w dzieciństwie, też, też tak może być. Także tutaj jest to cenna informacja. I druga rzecz, małopłytkowość w rodzinie. To oczywiście wszyscy Państwo, którzy siedzimy w poradni, wiemy, że pacjenci różnie odpowiadają na pytania. Jeżeli odpowiedzą, że nie było, to, jeżeli, to, to zawsze prosimy mimo wszystko o dostarczenie morfologii. Okazuje się na przykład, że, że rodzeństwo również ma małopłytkowość i to czasem dość liczne. Także to są te informacje, których czasem drążenie daje efekt bardzo diagnostycznie cenny. Bywa tak, ale tylko w niektórych małopłytkowościach, że mamy jakieś wady towarzyszące i tutaj głównie chodzi o choroby nerek, o zaburzenia słuchu, czasem też zaćmę. Natomiast to, co nam daje, to, co jest najsilniejszą wskazówką diagnostyczną, która nam daje pewność co do mechanizmu małopłytkowości, jest przetoczenie pacjentowi płytek i sprawdzenie, jak na nie odpowiada. My bardzo często nie mamy tej informacji. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli pacjent ma przetaczane płytki, to nie ma ocenianej odpowiedzi. Czyli płytki są albo po kilku dniach dopiero oceniane, albo na drugi dzień, gdzie już nie wiemy, czy ta odpowiedź była duża, czy nie była. Najlepiej jest zrobić to kilka godzin po przetoczeniu płytek i tutaj nie ma takiej możliwości, żeby chory z małopłytkowością immunologiczną zareagował istotnym wzrostem płytek, powiedzmy z dziesięciu tysięcy na osiemdziesiąt tysięcy. To nie może być małopłytkowość immunologiczna i nie może być tak, że pacjent nie reaguje, a ma małopłytkowość wrodzoną, chyba że jest wielokrotnie przetaczany, jest oporny na koncentrat krwinek płytkowych, ale powiedzmy nie o takiej sytuacji teraz mówimy.
W związku z tym to jest naprawdę najlepszy test, którego oczywiście nie robimy bez powodu, ale często retrospektywnie te dane da się uzyskać, a jeżeli macie Państwo, przyczyniacie się do tego, toczycie pacjentowi płytki, to bardzo właśnie dobrą, dobrym pomysłem jest wtedy ocenić tę odpowiedź tego samego dnia jeszcze po przetoczeniu płytek. Ocena odpowiedzi na glikokortykosteroidy. To, że pacjent nie odpowiada, to wcale nie znaczy, że nie ma małopłytkowości immunologicznej, oczywiście może być oporny, ale jeżeli pacjent odpowiada, to nie ma wrodzonej. Więc też tutaj jest to pewna informacja. Jeżeli jest to kobieta, którą prowadzimy w ciąży i która yy, ma małopłytkowość jakąś, zakładamy, że immunologiczną, rodzi dziecko i to dziecko też ma małopłytkowość, to oczywiście może tak być, że jest to kwestia transmisji przeciwciał, ale wtedy ta małopłytkowość u dziecka pojawi się w drugiej, trzeciej dobie i zniknie po kilku tygodniach. Natomiast jeżeli to jest małopłytkowość wrodzona, którą dziecko odziedziczyło, to ono dalej tą małopłytkowość będzie mieć, więc czasem takie dane retrospektywne pozwalają nam y, zweryfikować lub w ogóle postawić prawidłową y, diagnozę, że jest to właśnie małopłytkowość wrodzona. I teraz na temat tych kilku właśnie y, rodzajów małopłytkowości, które łącznie grupują się w mutację genu M Y C dziewięć. Tutaj my nie do końca różnicujemy te, te zespoły między sobą, ale anomalia Maja-Heglina, zespół Sebastiana, zespół Fechtnera. Ja tutaj wkleiłam tabelkę, która pokazuje, gdzie które cechy są dostępne, są, występują i jak widać też tutaj nie ma pełnej zgodności, czyli w mutacjach genu M Y C dziewięć po pierwsze generalną zasadą jest to, że zobaczymy ciałka dole w leukocytach krwi obwodowej, ale nie we wszystkich. Jak Państwo widzicie, to jest ta druga tabelka, w dwóch zespołach z tych nie ma ciałek dole. Płytki są duże i olbrzymie, ale w jednym, tym ostatnim punkcie nie są takie, natomiast w tej większości przypadków jednak będą olbrzymie i tutaj ta metoda optyczna ma ogromne znaczenie. Poza tym te towarzyszące wady, czyli wady nerek, wady słuchu, czy też zaćma, tam też w tabeli jest ujęte, gdzie one mogą być lub nie. Generalnie y, często jest właśnie tak, że jeżeli widzimy ciałka dole, to to jest już ogromna wskazówka i tak naprawdę kierunkuje naszą diagnostykę dalej. To są zaburzenia, to są wrodzone choroby, które są dziedziczone autosomalnie dominująco. Tutaj parę informacji zawarłam. Oczywiście inform- prezentacja będzie dla Państwa dostępna, gdyby ktoś był zainteresowany, więc może też nie będę się nad tym specjalnie rozwodzić. Natomiast to nie są jedyne małopłytkowości wrodzone. To były makrotrombocytope-, mak-, makrotrombocytopenie i to też nie wszystkie. Natomiast są też inne małopłytkowości wrodzone, gdzie mamy płytki albo małe, albo normalne. Albo, yy, no i wtedy oczywiście nie mamy żadnej różnicy, jeśli chodzi o metodę optyczną, metodę impedancyjną. Oczywiście nie mamy wtedy ciałek dole, nie mamy dodatkowych wad i może się też tak zdarzyć, że pacjent jest jedynym przypadkiem w swojej rodzinie z małopłytkowością wrodzoną. Wcale ten wywiad rodzinny nie jest tutaj y, warunkiem koniecznym.
Ja tam na górze jeszcze w tytule zwracam uwagę, mówimy teraz o małopłytkowościach, nie o trombocytopatiach. O tym powiem za chwilkę, bo tam też może być małopłytkowość. Co w takim razie wtedy mamy w ręce? Jakimi możemy tutaj dysponować narzędziami? Oczywiście tym nieszczęsnym wywiadem, od kiedy ta małopłytkowość jest, czy aby na pewno nie jest wrodzona. Tą odpowiedzią na koncentrat krwinek płytkowych, ona musi być w małopłytkowości wrodzonej, a nie może jej być immunologicznej. Odpowiedzią na glikokortykosteroidy, o tym też już mówiłam, o tej małopłytkowości u dziecka. Czasem się tak zdarza, że nie było nikogo w rodzinie z małopłytkowością, ale potem się nagle ktoś taki pojawi, jakieś dziecko na przykład w bliższej rodzinie, niekoniecznie dziecko tej pacjentki czy tego pacjenta i ta nowa dana pozwoli nam tutaj na upewnienie się co do naszego rozpoznania. W niektórych małopłytkowościach wrodzonych, zwłaszcza w tych, które mają podłoże z mutacji genu R U N X jeden, ewentualnie we wrodzonej małopłytkowości amegakariocytarnej, mamy zwiększone ryzyko chorób mieloproliferacyjnych, czasem również limfoproliferacji. I takie przypadki też były i w klinice naszej również bywały. Przy czym my tego podłoża genetycznego oczywiście rutynowo nie badamy, natomiast jeżeli mamy taki przypadek, warto też, podejrzewamy rodzinną małopłytkowość, warto zapytać o to, czy w rodzinie nie było chorób hematologicznych. O tym już mówiłam i podkreślam jeszcze raz, że pięć procent wszystkich małopłytkowości to są małopłytkowości wrodzone i te podstawowe sygnały alarmowe, które, e, którymi często dysponujemy, jeżeli nie dysponujemy, to możemy się e, nad nimi jednak pochylić i je znaleźć, e, istnieją. E, I teraz tak płynnie.
Żeby potwierdzić to, co ty mówisz, chcesz o pani Ciekańskiej coś powiedzieć?
Mhm.
Też prawdopodobnie jest to wrodzona, wieloletnia małopłytkowość, która, proszę Państwa, potwierdzam to, co Jasia powiedziała, przeszła w N D S i w końcu w ostrą białaczkę.
Właściwie to jest na pewno małopłytkowość wrodzona, tak. Mhm. Mhm.
Więc jest w tej chwili po haplo przeszczepie akurat leży, dzisiaj przed chwilą z nią rozmawiałem.
Tak.
Czyli to, co mówisz, że ta wrodzona jednak jest defektem de facto komórki macierzystej szpiku, czyli ma większe ryzyko rozwoju I M D S-u, ostrej białaczki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli no, to nie jest jakaś teoria, tylko to jest, proszę Państwa, na co, no nie, nie, nie tak często, to jest bardzo rzadka sytuacja, ale akurat mamy w klinice w tej chwili.
Była... Mhm.
Przepraszam.
No była też jeszcze pacjentka, lekarka, pediatra, która całe życie z dziesięcioma tysiącami płytek chodziła, zresztą wiedziała o tym, że się tego nie musi specjalnie bać i, i niedługo po tym, jak trafiła do mnie do poradni w kwestii tylko proforma potwierdzenia, że ma małopłytkowość wrodzoną, nic z tym nie trzeba robić, rozwinęła właśnie chyba A M L, nie wiem, nie pamiętam, czy, czy ktoś z Państwa ją też kojarzy, ale, ale zmarła na białaczkę. Mhm. Więc idąc dalej, przechodząc tak płynnie w obrębie skaz krwotocznych płytkowych do wrodzonych trombocytopatii, czyli zaburzeń czynności płytek, którym może, ale wcale nie musi towarzyszyć małopłytkowość. Możemy mieć trombocytopatię i liczbę płytek całe życie prawidłowe, ale możemy, prawidłową, ale możemy mieć też takie, gdzie jest małopłytkowość. Takie najbardziej tutaj typowe przykłady to jest typ dwa B choroby von Willebranda lub rzekoma choroba von Willebranda, dwie jednostki chorobowe takie nakładające się nawzajem o tym samym fenotypie, tak naprawdę innym podłożu. I trombocytopatię jako taki szeroki worek, w tym Zespół Bernarda-Soulier czy trombastenia Glanzmanna, rzadkie jednostki chorobowe, ale takich ogólnie zaburzeń funkcji płytek niedospecyfikowanych do końca mamy dosyć dużo. W każdym razie u takich pacjentów oni, tak jak powiedziałam, mogą mieć małopłytkowość. Mogą mieć małopłytkowość nie cały czas, tylko okresowo, co też niestety nie różnicuje nam z I T P. Natomiast oni będą mieli, a przynajmniej duża część z nich będzie miała wywiad krwotoczny dodatni, czyli u tych pacjentów stwierdzimy, że coś się działo przy operacjach, przy wyrwaniu zęba był krwotok i wtedy będziemy oczywiście szukać, drążyć, czy w tym momencie pacjent przypadkiem nie miał niskich płytek, ale okazuje się, że miał płytki albo prawidłowe, albo powyżej pięćdziesięciu tysięcy, nie powinien mieć tego krwotoku. Dodatkowo, czy to krwawienia z nosa, czy to z dziąseł, taki całożyciowy wywiad krwotoczny, czasem wywiad rodzinny dodatkowo krwotoczny. Tutaj nam sugeruje, że może właśnie trzeba poszukać wrodzonej trombocytopatii, czyli już skazy krwotocznej, która z całą manifestacją skazy ma prawo się objawiać. I tutaj ta wielkość płytek krwi akurat na przykład w chorobie von Willebranda typu dwa B też będzie zwiększona, w trombocytopatiach nie, będzie prawidłowa, ale też ta wielkość gdzieś nam tutaj w tle przyświeca i, i, i kieruje nasze podejrzenia. Tak samo tutaj ta ocena odpowiedzi na koncentrat krwinek płytkowych, ona może być, ale nie musi, to jest ta trudność, przynajmniej w chorobie von Willebranda typu dwa B, raczej powinna, w trombocytopatii będzie. Odpowiedzi na sterydy nie będzie oczywiście. No i tutaj ewentualnie w rodzinie czy u jakiegoś nowonarodzonego dziecka, prawda, może ta małopłytkowość być przetrwała. Także też te wskaźniki takie alarmowe. I co wtedy robimy? Jeżeli macie Państwo kogoś, kto wygląda jak I T P, ale ma wywiad krwotoczny dodatni, taki niekorelujący właśnie z liczbą płytek, wtedy robimy aktywność czynnika von Willebranda, oczywiście oznaczamy. Kilka razy jest to białko ostrej fazy i nie możemy na jednym, dwóch oznaczeniach, czasem nawet trzech poprzestać. W przypadku choroby von Willebranda i rzekomej choroby von Willebranda test nadreaktywności płytek na niską dawkę ristocetyny, czyli ten test L T R I P, oczywiście rutynowo u nas dostępny. On jest tutaj już dyskryminujący, decyduje o tym, czy mamy to rozpoznanie, czy nie. Jeżeli podejrzewamy trombocytopatię, robimy, oczywiście zwykle robimy to wszystko naraz, prawda, bo nie wiemy, w którym kierunku i co się okaże. Robimy pełną agregację płytek krwi pod wpływem pięciu agonistów. I tutaj dałam w nawiasie tylko to, co możemy w tej chwili zbadać w przypadku, jeżeli agregacja płytek jest sugerująca albo trombastenię Glanzmanna, albo, albo zespół Bernarda-Soulier. Jeżeli układa nam się ten wzór agregacji w taki właśnie jak w tych dwóch wrodzonych trombocytopatiach, wtedy możemy, a, a tak naprawdę powinniśmy, potwierdzić to badaniem ekspresji odpowiednich glikoprotein na powierzchni płytek krwi. To badanie też mamy w Krakowie w tej chwili dostępne. I teraz idąc dalej, czyli wracając do tego slajdu z tym, co musimy, co powinniśmy wykluczyć w przypadku małopłytkowości immunologicznej, o czym przynajmniej pomyśleć, co w przypadku tocznia zespołu antyfosfolipidowego. Jeżeli mamy wywiad sugerujący, czyli albo pacjent spełnia po prostu kryteria, część kryteriów klinicznych tocznia, albo w wywiadzie jest zakrzepica lub poronienia, wtedy oczywiście w tym kierunku myślimy, to jest jasne.
I wtedy robimy odpowiednie badania, przeciwciała przeciwjądrowe czy też przeciwciała antyfosfolipidowe. Natomiast nie robimy tych badań rutynowo. Dlaczego? Dlatego, że w całej populacji pacjentów z I T P co trzeci pacjent ma dodatnie przeciwciała antyfosfolipidowe. I nic z tego nie wynika. Poza tym, że być może, ale nie do końca tak jeszcze, nie jest to taki silny związek, jakby się na początku mogło wydawać, większe ryzyko zakrzepicy możemy u tych pacjentów oczekiwać. I tak samo przeciwciała przeciwjądrowe, zwłaszcza niskie miana, są też dosyć częste i najczęściej nie mają żadnego znaczenia klinicznego, aczkolwiek było takie badanie u dzieci chorych z małopłytko-, na małopłytkowość immunologiczną, że być może jeżeli są przeciwciała A N A dodatnie, to wtedy częściej postać przewlekła, I T P ostra przechodzi w przewlekłą, ale u dorosłych już takiego związku nie potwierdzono. Także rutynowo tych prze-, tych przeciwciał po prostu nie oznaczamy. Jeżeli mamy podejrzenie kliniczne, to jak najbardziej. Zakażenie Helicobacter pylori. <clears throat> I to jest też ciekawe zagadnienie, dlatego że wyniki badań były sprzeczne, czy ta eradykacja jest wskazana, czy nie, czy ona pomaga w sensie wpływu na liczbę płytek, czy nie. To, co wiemy, jeżeli ona ma szansę pomóc, to najczęściej u pacjentów z bardzo łagodną małopłytkowością, to taką, którą nie kwali-, taką, która nie z niską liczbą płytek najczęściej ta eradykacja nie ma wpływu. Dosyć duża część populacji u nas jest zarażona, przy czym w związku z nowymi zaleceniami już gastroenterologicznymi, które mówią, że należy rutynowo badać i u wszystkich leczyć, no to tak jakby możemy teraz w I T P już nie myśleć nad tym problemem, czy diagnozować, czy nie, tylko po prostu diagnozować i, i leczyć. I mi się zdarzyło rzeczywiście u kilku pacjentów taki efekt, ym, zaobserwować. Także testy, które potwierdzają, czyli antygen w stolcu, test oddechowy, czy to gastroskopia, jako te, które nam są w stanie dać podstawę do rozpoznania, mm, tej infekcji i do jej leczenia. Więc raczej tak, raczej szukamy i raczej tutaj akurat C M V i parwowirus są takie sensowne, jeśli mamy pacjentów, którzy są oporni na leczenie, mają niepokojące objawy, są z grupy ryzyka zakażeń, jak najbardziej. Często w ośrodkach pediatrycznych te badania są robione dzieciom nawet zdrowym właśnie z I T P, natomiast tutaj jako taka kolejna linia poszukiwania przyczyny. E, oczywiście choroby wątroby, tutaj też nie możemy o tym zapomnieć i, i, i to dos-, dosyć prosto jest stwierdzić. E, Małopłytkowość poprzetoczeniowa, ma-, małopłytkowość ciężarnych, to też jest prosta sprawa. W przypadku zespołu Evansa, jeżeli widzimy, że są jakieś cechy hemolizy, jeżeli widzimy, czy to retikulocyty, czy to właśnie w grupie krwi mamy, e, dodatni B T A, no to wtedy myślimy o zespole Evansa, czyli towarzyszącej małopłytkowości immunologicznej z anemią autoimmunohemolityczną. Leczy się i tak, tak samo, no niemniej jednak jest to, e, odrębna jednostka chorobowa. I tak samo zespół, em, nabyty zespół niedoboru odporności, jeżeli pacjent albo klinicznie takie podejrzenie nasuwa, albo jeżeli mamy oporność na leczenie, te poziomy immunoglobulin również warto zrobić. Nie ma takiego obowiązku, żeby robić je w pierwszym rzucie od razu u pacjentów z typowym przebiegiem. I na sam koniec ostatnia rzecz, czyli kwestia wykluczenia chorób hematologicznych, chorób szpiku kostnego, to co pewnie Państwa najbardziej interesuje, czyli robić tą biopsję, czy jej nie robić. I tutaj jeśli chodzi o zdania ekspertów i o to, co piszę w wytycznych, to wytyczne międzynarodowe mówią, że po sześćdziesiątym roku życia robimy zawsze.
Natomiast te wytyczne A S H U mówią, że ona pra-, ona prawdopodobnie nie jest niezbędna niezależnie od wieku pacjenta, pod warunkiem, że nie mamy żadnych sygnałów alarmowych, czyli nie ma nieprawidłowości w innych liniach komórkowych, nie ma objawów ogólnych, nie ma organomegalii. Jeszcze przeszukałam troszkę nowsze zalecenia, na przykład znalazłam teraz w, też w jednej prezentacji, w, w, w artykule przeglądowym. Tutaj można się spierać. Kiedyś też można było spotkać w publikacjach pięćdziesiąty rok życia. Natomiast generalnie zasada jest taka, że w, u młodych ludzi z typowym przebiegiem małopłytkowości immunologicznej wcale nie musimy robić i nie jest to ani błąd, ani e, przeoczenie. Natomiast są generalnie zgodne zdania ekspertów, że jeżeli pacjenta kwalifikujemy do splenektomii jako już bardzo inwazyjnej metody leczenia, wtedy warto zrobić e, biopsję szpiku w nawrocie choroby po splenektomii przed zastosowaniem recepto-, analogów receptora trombopoetyny. Tutaj z uwagi na to, że sugeruje się, że one mogą powodować włóknienie szpiku, więc po to, żeby ocenić wyjściowe włóknienie. To są te sytuacje, kiedy możemy po tą biopsję sięgnąć. W ośrodkach hematologicznych i tak tą biopsję się najczęściej robi, natomiast w sytuacji poradni, która tego rutynowo nie przeprowadza, myślę, że te informacje są cenniejsze i robimy oczywiście i aspirację, i trepanobiopsję. Inne badania diagnostyczne, które moglibyśmy chcieć zlecić. Badania funkcji tarczycy są wymieniane w wytycznych, dlatego że u części pacjentów do piętnastu procent po prostu nadczynność tarczycy kojarzy się z małopłytkowością immunologiczną, jak zresztą i inne choroby z autoagresji też mogą się kojarzyć z I T P. W związku z tym tylko na tej zasadzie możemy to sprawdzać, żeby nie przeoczyć zaburzeń funkcji tarczycy. Natomiast jest cały szereg badań, które nie mają udowodnionego wpływu albo są wręcz niezalecane, czyli mogą być szkodliwe w różnicowaniu, zaraz o tym powiem. Czyli tak, stężenie trombopoetyny, które w I T P jest albo prawidłowe, albo nieznacznie podwyższone, nieszczególnie tutaj nam pomaga w różnicowaniu, zwłaszcza że jest ym, mało dostępne, niedostępne praktycznie. Czas krwawienia to już w żadnej skazie krwotocznej nie jest zalecany, od tego odstąpiliśmy już dłuższy czas temu. Niestety badanie czasu przeżycia płytek krwi. Były ogromne nadzieje związane z tym, że to badanie pozwoli wyodrębnić pacjentów, którym pomoże splenektomia, u których splenektomię warto robić, bo będzie ona skuteczna, natomiast niestety się to nie potwierdza. Ten test, który był dostępny w Polsce, w Warszawie, czyli badanie znakowanych allogenicznych płytek, nie koreluje z wynikami splenektomii i po prostu się tego już nie wykonuje. Na, w niektórych ośrodkach na świecie robi się znakowanie autologicznych płytek i to ma troszkę lepszą prasę, no niemniej jednak w Polsce jest to niedostępne. Liczba retikulopłytek to się ciągle bada, czyli tych takich najmłodszych form płytek, one są zwiększona, jest ta liczba w I T P, także być może na tą chwilę nie ma na to wystarczających danych, ale być może to badanie wejdzie do panelu. O przeciwciałach przeciwjądrowych, antyfosfolipidowych już mówiłam. Natomiast to, co jest tutaj najistotniejsze i co chciałam podkreślić, to to, że badanie przeciwciał przeciwpłytkowych jest, jest nie tylko niezalecane, ale niestety szkodliwe. Dlaczego szkodliwe? Dlatego, że U czterdziestu procent, nawet czterdziestu procent pacjentów z I T P ten wynik jest ujemny i u ogromnej, ogromnej, u znaczącej liczby, u ki-, do dwudziestu do trzydziestu procent pacjentów, którzy mają inną małopłytkowość, a nawet u osób zdrowych jest dodatni. Więc jest to najczęstszy test mylący nas, jeśli chodzi o rozpoznanie. Patrzymy i widzimy te przeciwciała i zakładamy, że to jest I T P, a nie ma takiego związku. To jest test nieswoisty, przynajmniej przy obecnie dostępnych metodach diagnostycznych i tak jak Państwo widzicie, e, mało czuły. W związku z tym najlepiej jest go nie robić, ponieważ potem interpretacja tego jest trudna i tak naprawdę rozpoznajemy coś pomimo tego wyniku, a nie, e, dlatego, że on jest dodatni czy ujemny. E, najczęstsze przypadki, kiedy pacjent, który był prowadzony jako I T P, ma zmieniane rozpoznanie, to jest małopłytkowość wrodzona, czasem wrodzone skazy krwotoczne typu choroba von Willebranda, rzadziej trombocytopatia. No i w rzadkich przypadkach, ale oczywiście zdarzają się takie sytuacje, kiedy przychodzi pacjent, e, skierowany czy leczony, nawet jak I T P, okazuje się, że ma po prostu chorobę wątroby, czasem ma właśnie ten zespół Evansa, tutaj to leczenie jest i tak takie samo. I rzadko się zdarza, ale tutaj wyka-, musimy tą czynność wykazywać, że jest to wtórna małopłytkowość immunologiczna, wtórna na przykład do infekcji H C V, czy wtórna do zespołu antyfosfolipidowego. Przy czym wtórna I T P to nadal jest I T P, to jest nadal schorzenie immunologiczne, tylko tutaj te przyczyny, które wymieniłam, musimy po prostu wyłapać i zadbać o ich leczenie, ewentualnie pamiętać o tym, że leczenie choroby podstawowej po prostu nam I T P, problem I T P również załatwi. No i daje nam często dodatkowe dane kliniczne. W niektórych postaciach wtórnych I T P pewne linie leczenia są sensowniejsze, inne są mniej sensowne. Znacznie różni się ryzyko zakrzepicy w zależności od tego, która z tych jednostek chorobowych jest u podłoża małopłytkowości, odpowiedzi na różne linie leczenia również, czy też w ogóle szanse na uzyskanie remisji. Także na pewno jesteśmy czujni pod kątem właśnie tych wtórnych postaci I T P. E, tutaj, e, tak właściwie już tytułem podsumowania te takie sygnały alarmowe, które już właściwie chciałam, żeby się przewinęły przez tą moją prezentację i mam nadzieję, że mi się to udało, mianowicie ta odpowiedź na przetoczenie płytek, wywiad rodzinny, krwawienia wtedy, kiedy nie powinno ich być, czyli przy liczbie płytek powyżej pięćdziesięciu tysięcy lub w ogóle zanim pacjent jeszcze miał małopłytkowość, czyli przy prawidłowej liczbie płytek. E, najczęstsze przyczyny, dlaczego pomimo tych sygnałów alarmowych utrzymujemy rozpoznanie I T P, to jest właśnie obecność przeciwciał przeciwciała jest I T P. Nie, nie jest tak. Ewentualnie pacjent, który, to jest też naturalne, to są cho-, chorzy wieloletni, czasem idąc jeszcze z ośrodków pediatrycznych, są leczeni przez różne ośrodki, zmieniają ośrodki, zmieniają lekarzy, mają nierzadko tak bogatą dokumentację, że ciężko jest to wszystko przeczytać. Po prostu kontynuujemy to rozpoznanie postanow-, postawione w innym ośrodku i tyle. Natomiast to, co mi się zdarzało oglądać w poradni, jeżeli chodzi o pacjentów, którzy byli leczeni jak I T P, No to oczywiście glikokortykoterapia, która jest czasem latami prowadzona, kontynuowana pomimo braku skuteczności, czy też nawet niepotrzebna splenektomia, to też e, takie oczywiście przypadki są. Stosowanie innych leków immunosupresyjnych, rituximab, to jest jasne, czy też właśnie jeżeli przeoczymy, jeżeli przeoczę trombocytopatię czy chorobę von Willebranda, to pacjent, powiedzmy, liczbę płytek będzie miał dobrą, powyżej pięćdziesięciu tysięcy, ale jest narażony na krwotoki po operacjach, po procedurach. Poza tym często ci pacjenci są przeświadczeni o tym, że mają ciężką, oporną chorobę, na przykład, bo po dziesięciu latach leczenia różnymi lekami immunosupresyjnymi nadal liczba płytek jest powiedzmy trzydzieści tysięcy. Zdarzyło mi się też zobaczyć pacjenta, który przeszedł badanie kliniczne z analogiem receptora trombopoetyny. Akurat tutaj trudno powiedzieć, że to jest niekorzyść dla niego, bo we wrodzonych małopłytkowościach też e, analogi działają. U tego pacjenta też preparat e, zadziałał. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Mam przygotowanych kilka przypadków, ale nie wiem, czy jest na to czas i możliwości, także może odstąpię głos, bo, bo wyczerpałam swój czas.